Studiuję na Politechnice Białostockiej już piąty rok, także niestety powoli kończę tą wycieczkę, aczkolwiek w dalszym stopniu jestem bardzo szczęśliwy, że powstały tutaj takie obiekty i możemy dalej wspierać swoją pasję, nie tylko tenisową, ale również i koszykarską, siatkarską, czy też piłkarską i każdą inną. W tenisa gram tak naprawdę od dziecka. Tenis ziemny jest coraz popularniejszą dyscypliną, aczkolwiek dalej, szczególnie w naszym regionie Polski, dalej występował problem z brakiem dostępności do kortów tenisowych. Także takie obiekty są szczególnie ważne dla, myślę, całej społeczności tenisowej. Na boisku gra się świetnie, nawierzchnia jest dosyć uniwersalna, w pełni przygotowana dla każdego z tenisistów. Szybka, intensywna, fajna, bo to jest nawierzchnia hard. Piłka zawsze odbija się równo, nie ma problemu. Zadbanie o taki kort też jest dosyć wygodne, także myślę, że taka inwestycja jest naprawdę dobrze przemyślana.